No malutki, ale co ty wyrabiasz? Ej, małe. Ja już dużo spędziłam z tobą czasu. Matko, on już prawie umie latać. I prawie umie...
Oliwka, ten biały gołąbek chyba chce do nich pójść, to może chodź już.
Okej, no to do was pójdzie mały, taki biały gołąbek. Zaopiekuje się wami. Pa, malutkie. Jutro do was przyjdziemy. A może dzisiaj jeszcze was troszkę odwiedzę. Jakie malutkie. Chodźmy już, bo ten biały gołąbek się odwiezie.